Dobra, kolejny dzień. Właśnie wychodzę z hotelu, pensjonatu, nie wiem. Naprawdę bardzo przyjemnie. Pensjonat Orion. Polecam. 150 za dobę. Nie tak źle. Jeszcze przed sezonem, w sezonie pewnie inna cena. No i co? Dzisiejszy plan taki, żeby właśnie z Dziwnowa dojść najlepiej za Niechorze. Przynajmniej za Niechorzem jest Pobierowo. Albo Pogorzelica chyba. No i gdzieś tam wtedy się rozbić. Około 30 km musiałbym zrobić. No zobaczymy, czy się uda. Dosyć wietrznie dzisiaj. Wiatr wieje, także muszę zaraz się ubrać bardziej. No i idę przed siebie, byle nie wiało w twarz, bo będzie się ciężko szło. Dobra, idę, bo niedawno wstałem. Śniadanie zjadłem. Napchałem się, żeby mieć energię. No i co, idę dalej. Cisnę. Elo. Jak na razie pogodowe szczęście na tej wyprawie mi nie dopisuje. Jest ustawione na bardzo niskim poziomie. Jak nie deszcz, chociażby wczorajszy cały dzień w deszczu, to dzisiaj wieje jak cholera i to prosto w twarz. Masakra, a przede mną 28 km. Nie wiem, czy dam radę. Najwyżej zejdę potem do lasu, zobaczę.
No, chwilę się przeszedłem lasem i wracam na plażę. Plażą się wygodniej idzie niż lasem. W lesie nie wieje, taki plus, ale po piasku się znacznie łatwiej idzie niż po takiej drodze leśnej. No to co, wracamy. Dobra, słuchajcie, plan jest taki, że niestety kończę wyprawę. Pierdolę to, jadę do domu. Także koniec. Nie no, ale tak serio to oczywiście żartuję. Jest delikatna zmiana planów. Bo miałem dzisiaj spać za Pogorzelicą. To jest kawałek za Niechorzem. Ale niestety rezygnuję z tego pomysłu. Biorę nocleg w Rewalu, czyli jeszcze przed Niechorzem kawałek. No to z tego względu, że mam dzisiaj mega opóźnienie przez ten wiatr. Znaczy teraz chwilę ustało, jest naprawdę super, fajnie się idzie. Ale właśnie zmiana planów jest po części z powodu tego, ale głównie dlatego biorę normalny nocleg, bo w nocy ma być 1 do maksymalnie 2 stopni Celsjusza. Mój ekwipunek jest przystosowany do jakichś od 5 stopni w górę i wtedy jest komfortowo w namiocie, a poniżej już jest źle. Pierwszą noc na dziko spędziłem właśnie w 2 stopniach w nocy i nie polecam. Naprawdę było ciężko. No, dlatego robię tak, a nie inaczej. Jutro wtedy z Rewalu ruszam dalej przed siebie. Do Mrzeżyna prawdopodobnie lub do Rogowa, jeśli dam radę dojść. Zobaczymy. Dzisiaj jeszcze co? Teraz jestem w połowie Pobierowa. Przede mną jest Trzęsacz. Tam porobię trochę fajnych ujęć tych ruin kościoła z dronem. Potem mam spotkanie z kuzynem w Rewalu. No i zobaczymy, jak to będzie.
Jest godzina 9:30, jestem w Rewalu. Właśnie wyszedłem z pokoju i idę w stronę Mrzeżyna w tym momencie. Miałem wyjść o 8:30, maksymalnie o 9:00, ale trochę mi się przysnęło. I mam no tak półgodzinne do nawet godzinnego opóźnienia. Ale dzisiaj też będzie chyba krótszy trochę odcinek. Znaczy krótszy, no około 20 km, 22. Coś koło tego. Nocleg dzisiaj w Trzebiatowie. To jest 9 km od wybrzeża. Może 10 nawet może, bo jadę odwiedzić siostrę. Będę wyjeżdżał z Mrzeżyna około 20. No trochę po 20 chyba jest autobus. Właśnie do Trzebiatowa. I jutro wracam w to samo miejsce i od tego samego miejsca idę dalej. Żeby nie było, że sobie podjeżdżam tam gdzieś kawałek. Nie, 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 tak być nie może. Całe wybrzeże musi być z buta. Także ani metra nie podjadę. Nawet jak przystanek będzie trochę dalej, to się cofnę do miejsca, w którym wsiadałem. Żeby nie było.
Ciężko się dzisiaj idzie. Wiatr cały czas daje, ale mamy czekoladkę, także nie jest źle.
Już widać Mrzeżyno. 2,5 kilometra jeszcze. Jest godzina 17:30. Już jestem wpadnięty. Cały czas wieje. Jak sprawdzałem prędkość w internecie, to od 25 do 40 km na godzinę wiatr wieje. Prosto na ryj. Prawie że idę tip-topami, bo nie da się iść. Od godziny 9:30. Jak szedłem na plażę, tak do teraz, czyli 8 godzin. No powiedzmy, godzinę szedłem lasem, to 7 godzin. Pod wiatr. Padam. Masakra. No słuchajcie, mamy to. Mrzeżyno. Udało się. Jest. Jestem tak zmachany. Czuję się, jakbym naprawdę zrobił 2 razy tyle, ile zrobiłem. Dzisiejszy odcinek to jakieś 22 może kilometry. Jeszcze troszkę więcej. Nie wiem, wieczorem będę liczył. Trasę będę sobie z Google Earth patrzył dokładnie, krok po kroku i będę wiedział. No to plan na resztę dnia jest taki, że podjeżdża po mnie kuzyn, ten, który wczoraj mnie odwiedził, bo właśnie też mieszka w Trzebiatowie i mnie zawiezie do mojej siostry. Chwilę pewnie też jeszcze pogadamy se z kuzynem. No i nocuję u siostry. A jutro zobaczymy, bo tak myślałem, żeby sobie zrobić jeden dzień regeneracji, bo po dzisiejszym dniu mam naprawdę dość. Ale nie wiem, zobaczymy, jak się rano będę czuł. Myślę, że to już ostatni vlog na dzisiaj. Ostatnie ujęcie. No i odezwę się rano. Może jeszcze jakieś przebitki na koniec rzucę i tyle. Także trzymajcie się. Padam na ryj.